Witajcie. Właśnie jesteśmy po naszych dniach otwartych. Było około 600 osób. Chodźcie, teraz Wam pokażę, jakie mamy nowości i co właśnie przygotowaliśmy dla gości, którzy nas odwiedzili w ten weekend. U nas jest coraz więcej nowych rzeczy. Rozrastamy się. I zobaczcie, tutaj mamy takie mniejsze rzeczy oprócz naszego domku, które przygotowaliśmy dla Was. Tutaj mamy pergolę. Zobaczcie, ona jest z opalanego drewna. Można sobie ją oczywiście postawić w garażu, zadaszyć, może służyć nam jako altana. Tutaj mamy drugi świetny wynalazek, nasza kostka. Wielofunkcyjna oczywiście. W środku mamy huśtawkę, plac zabaw dla dzieci. No i tutaj mamy naszą strefę relaksu, czyli super hamak. Oczywiście zobaczcie też wybór obicia domku, ponieważ my w standardzie lubimy świerka skandynawskiego, ale oczywiście można sobie za niewielką dopłatą wybrać różne warianty obicia domku. Umieścimy na naszej stronie dokładny opis i cennik właśnie tych elementów. Tutaj jest przekrój naszej ściany. Tak wygląda ściana, jeżeli byśmy ją przecięli w płaszczyźnie, czyli sekundka, czyli mamy konstrukcję, izolację, kratownicę, kolejną warstwę izolacji. Tutaj jeszcze pomiędzy tym wszystkim jest folia. Druga warstwa folii. W środku są schowane instalacje. No i na końcu mamy gips albo deskę świerkową. Dalej. Piękna balia ogrodowa najwyższej klasy z pokrywą. To jest balia sześcioosobowa z zainstalowanym wewnątrz piecem zintegrowanym. Dalej. Nasza nowoczesna huśtawka. Tutaj oczywiście możemy sobie usiąść z kawką w piękny poranek, podziwiać wschód słońca. Mamy również piece, które służą do dogrzewania domku. To jest akurat piec na pelet. Super rozwiązanie, możemy sobie postawić w środku, nie musimy go nigdzie chować. Mamy tutaj również przeszklony przód, gdzie widzimy sobie po prostu żywy płomień. Mamy również super grille. Jeżeli mamy taki domek, obowiązkowo musimy zjeść steka na tarasie <laughs> właśnie z takiego grilla gazowego, więc również bardzo, bardzo polecam. Oczywiście też stół robiony przez naszego lokalnego rzemieślnika z najlepszych materiałów. To ten stół to nie wiem, ile będzie ważył, ale z 70 kilo.
Dobra. Kolejną naszą nowością jest drewutnia. Jeżeli zdecydowalibyśmy się na piec opalany drewnem, który Wam pokażę w środku, to musimy mieć oczywiście taką drewutnię, żeby sobie ładnie to drewno gdzieś tam poskładać i przechowywać. Oczywiście tutaj mamy też drugą kostkę. Ona może być zastosowana jako plac zabaw. Możemy sobie używać jej jako siłowni, pełna dowolność. Ok, a więc to są nasze dodatki. Chodźcie do środka, pokażę Wam jeszcze kominek. Zapraszam. Tutaj w rogu mamy troszkę bałagan po naszych dniach otwartych. Mieliśmy dzisiaj bardzo dużo ludzi. Tutaj jest kominek właśnie opalany drewnem. Komin do takiego kominka oczywiście jest wypuszczany przez ścianę i prowadzony po zewnętrznej ścianie domku. No i jak widać, działo się tutaj bardzo dużo. Zeszły nam wszystkie ulotki, wszystkie wizytówki. Możemy się przejść jeszcze do łazienki. Tutaj nasza łazienka 2,20 na 2,20. Bardzo duża, bardzo przestronna. Możemy tam spokojnie sobie jeszcze w niej szafkę. Pralkę proponujemy schować w szafkach pod schodami, ponieważ pod schodami są również właśnie miejsca na schowanie, powiedzmy, między innymi ubrań albo właśnie pralki. No i tu jest nasza piękna antresola. To jest góra ogrzewana klimatyzacją. Tutaj mamy właśnie jedną jednostkę, bardzo ciepło, 24 stopnie. Mimo tego, że było dzisiaj tutaj dużo ludzi, mieliśmy cały czas otwarte praktycznie drzwi, to jednak ten domek się nam nie wychłodził. Tutaj mamy etapy realizacji, no i piękny widok z antresoli. To wszystko, co mamy tutaj do zaoferowania w naszym domku. Jeżeli chcielibyście się z nami spotkać, porozmawiać o na przykład chcecie więcej szczegółów albo spotkać się na podpisanie umowy, zapraszamy do nas tutaj do Żywca. Wcześniej zadzwońcie do mnie, wejdźcie na stronę przestronny.pl i tam znajdziecie po prostu kontakt. Zapraszam.